Nazwano to nekrowstrząsem. Nie była to zwykła klątwa ani zaklęcie, to była apokalipsa magii, która na zawsze zmieniła oblicze krain śmiertelnych. Wszystko zaczęło się od jednego boga i jednej piramidy. Nagash, wielki nekromanta i władca Szysz, przez tysiąclecia planował przejęcie całego wymiaru śmierci. Z milionów ziaren cmentarnitu, magii skondensowanej w materię, zbudował wielką czarną piramidę w sercu Nagashizaru. To miała być kuźnia, w której śmierć stanie się wieczna, a wszystkie dusze jego. Rytuał miał odwrócić przepływ magii w Szysz, kierując jej potęgę ku centrum, ku Nagaszowi. Lecz nawet bogowie nie są wolni od błędu. Do piramidy wdarł się oddział skawenów, szczuroludzi z klanu Slink. Ich obecność, skażona chaosem, wypaczyła rytuał. Zamiast ujarzmić śmierć, Nagash uwolnił ją. Z wnętrza piramidy eksplodowała fala nekromantycznej energii. Magia śmierci przetoczyła się przez wszystkie krainy śmiertelnych, od Akszy po Hysh. Ziemia pękała, niebo krzyczało, a umarli powstawali z grobów, by mścić się na żywych. Magia nigdy już nie wróciła do stanu sprzed nekrowstrząsu. Zaklęcia zaczęły żyć własnym życiem. Tak powstały nieprzemijające zaklęcia, poruszające się po świecie jak istoty zrodzone z czystej magii. Czarodzieje nauczyli się splatać energię krainy instynktownie, ale wielu zapłaciło za to własną duszą. Karadroni nazwali to wydarzenie Garaktormunem, wielkim wichrem śmierci, który zmienił nawet ich kopalnię aeterycznego złota. A Nagash, choć jego plan nie poszedł zgodnie z zamiarem, zdobył wystarczającą moc, by rozpocząć wojny dusz, krucjatę mającą podporządkować wszystkie dusze jego woli. Nekrowstrząs był końcem epoki i początkiem nowej ery magii, ery, w której każdy czar może zabić, a śmierć nigdy nie jest końcem.